Hej, obiecałam wam, że wam nagram przesyłkę i to jest przyszła mi właśnie ziółka. Ziółka przyszły mi od zwierzęcego paśnika ziołowego. Teraz otworzę i wam pokażę zawartość tego pudła. Słuchajcie, moja paczka jest naprawdę wielka. Jak widzicie, no jest naprawdę duża. I tak, co dostałam? Dostałam babkę lancetowatą kilogram. I tu się bardzo podoba to, że piszą zawartość, ile po prostu jest w paczce. I dla kogo to może być oczywiście stosowane. Mam tutaj liść jeżówki purpurowej 200 gram, płatki nagietka 200 gram, a tu mam chyba granulaty w takim innym worku. Liść truskawki 300 gram, pokrzywa zwyczajna. O, ale dużo <laughs> czegoś. Nie wiem, co to jest. Aha, rdest ptasi. Z rozerwanym workiem. Okej. Kwiat lipy z liściem. Okej, czyli to jest liść z kwiatem lipy raczej. I to mam tylko 100 gram. I mam liść brzozy 100 gram. I tutaj mam babkę szerokolistną, ale jej jest dużo. Mam jej 400 gram. Co to jest? A, mniszek lekarski 300 gram. Liść maliny 200 gram. I aha, dobra, to jest korzeń lubczyku, którego jeszcze nigdy nie miałam. Więc wam pokażę, tylko go otworzę. I korzeń lubczyku nam wygląda tak. Są naprawdę duże, duże korzenie. I no naprawdę mega wielkie korzenie. I teraz jeszcze zobaczmy, co ja mam tutaj w tym worze, bo on naprawdę waży ze 2 kilo. Więc chwila, tylko niech go otworzę. Okej, czyli w worku mam jeszcze inne woreczki i tak. Mam tutaj mniszek lekarski 300 gram i to jest granulat z mniszka lekarskiego.
Mam tutaj owoc aronii. O, super. 100 gram owocu aronii. Mam tutaj 400 gram granatu z liści truskawek. Okej. I tutaj babka lancetowata kilogram. I to jest granulat, moi drodzy. I zaraz ja go zobaczę. Granulacik jest piękny, zieloniutki, w ślicznych, wielkich kawałkach. No jakieś po prostu cudo, totalne cudo. Pokazywałam już. I co tam jeszcze mi zostało? Aha, to jest topinambur, bo ja zamawiałam topinambur i właśnie oni mi najpierw napisali, że mi go nie przyślą, bo go nie mają na magazynie, ale jednak coś tam mi zdobyli dla mnie troszeczkę. Czyli super miło. Mam tutaj 300 gram topinamburu. I też są takie ładne kawałeczki tego topinamburu. I co ja tam mam jeszcze? O matko kochana, no. Muszę to schować w takie woreczki, żeby tam... Aha, i jeżówka purpurowa i to się chyba rozerwała. Tak, to się rozerwała, bo to jest w dwóch woreczkach ta jeżówka i mam jej 300 gram. I dostałam taką przeuroczą, przesłodką i naprawdę cudowną zawieszkę króliczka. To jest po prostu, o nie, to jest sweet 1000%. Czyli podsumowując całe moje zakupy, z tego tyle. I tutaj już nic nie ma w tym worku, żeby nie było. I to z tego tyle po prostu, no jest tego dużo, <laughs> dużo. I za całe zakupy zapłaciłam 133 zł. O. Więc myślę, że to nie jest dużo. No, na pewno to wszystko ładnie wygląda, więc polecam, polecam ten naprawdę paśniczek. To ja z wami żegnam i czekajcie na nowe filmy.